Normalnie, nienormalni.
Bez skryptu.
Nie powinno się myśleć o tym, jak oszczędzać, tylko jak więcej zarabiać.
Tak, też tak myślę. Ale ja wolę też myśleć o oszczędzaniu.
Jeszcze o oszczędzaniu. No w sensie, wiesz, jakby tym samym wydatkiem energii, który myślenia, kombinowania, planowania, żeby zaoszczędzić 500 zł, możesz na przykład zarobić 10 koła.
No tak, nie, no tak, to pewnie jest...
Że łatwiej jest po prostu zarabiać więcej niż mniej wydawać.
Pewnie tak. No i na pewno przyjemniej.
To też, no. Czyli, żeby...
Wystarczy odszukać jakieś korzenie żydowskie. <laughs> Podpiąć się pod jakąś. <laughs>
Najlepiej, no. Żeby jakby ten... Uciekła mi myśl. W sensie, żeby zarabiać... Musisz po prostu jeszcze więcej zacząć wydawać. Wtedy się znajdzie energia jakby, która, wiesz, potrzebna jest do kombinowania na lepsze zarobki.
Zmotywujesz. Może. Nie neguję tego.
To jest, tak jak mówiłem chyba już o tym kiedyś na podcaście. W sumie to zaczęliśmy, tak? Bez skryptu.
Ze skryptu.
Mówiłem o tym już chyba kiedyś na podcaście, że to jakiś mówca motywacyjny amerykański mówił, że jeśli dużo latasz samolotem, podróżujesz dużo samolotem, no bo
Nie, to mówił komik, który prowadził to familiadę amerykańską, taki murzyn z wąsem.
tak, to może być to, no.
Jak on się nazywał? Ach, Steve Harvey. Że mówił, że właśnie, żeby każdy powinien raz w życiu polecieć sobie biznes klasą, czy tam pierwszą klasą.
Mhm.
Żeby poczuć, jak się czuje taki bogaty człowiek, jak jest zadbany, jak o niego, wiesz, tam chodzą dookoła. Mówi, to powoduje, że taką poczucie różnicę, że twój mózg będzie myślał, jak zrobić, żeby to była twoja codzienność, żebyś zawsze latał już tylko tą biznes czy pierwszą klasą, a nie z plebsem z tyłu, nie?
Mhm.
Że jak już raz to wiesz, no jak gdyby ten mózg wchodzi na takie trochę inne tory, nie? Że jak gdyby przeskakuje, tak, że posmakuje tego dobra i będzie chciał więcej.
Że posmakował. No to jest właśnie to, że łatwo się przyzwyczajamy do wyższego standardu życia po prostu, nie? I ciężko jest się cofnąć.
Tak, tak. Gorzej jak dostaniesz potem depresję, że musisz dalej z plebsem latać. <laughs>
Dla każdego, który chce zasmakować wyższego standardu życia i jak to jest żyć na poziomie, żyć w luksusie, polecam samochód mój na sprzedaż mam. <laughs> Także jak coś, to <laughs> piszcie na priv. <laughs>
Tak, polecam, polecam.
No.
Na pewno dostarcza wiele emocji.
To na pewno.
<laughs>
To na pewno. Dzisiaj jest nietypowa sytuacja. Bezprecedensowa sytuacja wręcz.
Wyszło, że Kuba jest chujem, jak każdy wegetarianin. Mówię, Kuba nie ma mleka do kawy. Kup jakieś mleko. Spoko, spoko mordeczko, ogarniemy to. I przyjechał kurwa.
<laughs> Nie rób reklamy! <laughs>
Nie powiem jakiej firmy, ale to mleko jest czegoś, co nie ma sutków. <laughs> Więc to nie jest mlekiem. Więc piję czarną dzisiaj.
A ja piję bardzo dobre tutaj sojowe latte.
Właśnie.
<laughs> Smakuje pysznie.
Ja go śliwko poczęstowałem. Do domu go wpuściłem. Kurwa. Jak brata.
Tak jak mówię,
Nie wysyłajcie wegetarian na zakupy. <laughs> Wam kupię go sowego burgera, wam przyniesie. <laughs>
to jest pierwsza w historii tego kanału sytuacja, kiedy Grzesiek skłania się jednak ku czemuś, co jest czarne.
Wyleczył mnie z rasizmu. <laughs>
Wybrał ubogacenie kulturowe zamiast ubogacenia ideologicznego.
I wmawiam sobie, że smaczne. To dobre, dobre to jest. To jest dobre.
No, a bez tego, bez miodu dzisiaj.
Jeszcze bez miodu.
No, a widzisz, a moje pyszne, super.
Nie no, nie jest źle.
Sojowe mleczko. No.
Szybciej mnie kopnie.
A propos czarnych rzeczy.
Bluzą też czarną.
Też. A propos czarnych rzeczy. Robiła moja dziewczyna ostatnio brownie. I był u mnie kumpel. I mówi, o, macie tego. Czarnuszka. Ja mówię, co? No to ciasto, tak się nazywa, czarnuszek. Nie no, to ciasto, jak już to kiedyś się mówiło murzynek przecież, no nie? To tak się mówiło kiedyś, jak jeszcze można było mówić.
Ta, może.
Nie no, u mnie się zawsze mówiło czarnuszek, no nie? I takie, wow. Może, ej, tak sobie teraz myślę, może są gdzieś, wiesz, miasta, dzielnice, gdzie na przykład mówi się smoluszek na to ciasto, no nie?
<laughs> Może. <laughs> Ciapatę. <laughs>
<laughs> Albo jeszcze tam różnie, asfalcik.
No kto wie, może.
<laughs> No. No teraz jest już brownie, teraz już nie można.
Ale to może od Grzegorza Brauna. <laughs> Może to jego ulubione.
A? Jeszcze jakieś ten? Czy jeszcze jakieś dania kulinarne ucierpiały, że tak powiem, na cenzurze?
No na pewno te pierogi ruskie.
No tak, teraz są pierogi ukraińskie.
Ukraińskie.
A barszcz? Nadal ukraiński? Czy <laughs> może niedługo już będzie ruski?
Nie no, tak. Tak. Nie no.
<laughs> Trzeba będzie zmienić wszystkie nazwy. <laughs> Ale by było.
Będą pierogi imperialne.
No. No to by było nieźle. Najdłuższa rzeka w Rosji? Już niebawem Nil.
Tak może być.
No placek po żydowsku, tak? To już kilka razy się pojawiało na tym kanale, że też nie wypada mówić, tak?
Tak.
No nie wypada mówić placek po żydowsku po prostu z jakiegoś powodu.
No widzisz, że serują problemy, ale to w końcu wszystko minie. <laughs>
Placek po hollywoodzku można mówić.
Bankiersku.
Bankiersku.
<laughs>
Albo tak zwany placek Bilderberg.
Tak, można też. Placek Berg.
A co, jak są jeszcze takie lokalne nazwy?
Lokalnych potraw?
No w sensie, no, takie wiesz, nacjonalne.
No, placek po węgiersku jest też.
I to jest, ale to jest spoko. Akurat, no chociaż też niedługo już też ci Węgrzy tak trochę
Też będzie po rosyjsku.
solą wokół tam, no nie?
<laughs> Tak, przeszkadzają.
Niektórym przeszkadzają bardzo.
Czekaj, co jeszcze jest? Ja to w sumie najczęściej właśnie z potraw etnicznych to placek po węgiersku i pierogi ruskie, bo akurat moje ulubione. Placek też lubię, ale wiem, żeby jeść go tylko w dzień, kiedy mam wolne, kiedy nie mam treningów żadnych. Po placku to już tylko można iść spać.
Mm.
<laughs> Tak, tak.
Ale mówisz o węgierskim?
No za ciężkie jest po prostu, te smażone ziemniaki to wiesz, to leży potem, godzinami.
No. No jest, no. No, to prawda.
Energii nie ma, odbija się. Lubię bardzo, ale no taka potrawa, typowy cheat meal.
No niestety. No i tak, pizza hawajska.
Pizza hawajska, która nie ma nic wspólnego z Hawajami.
Właśnie, przecież pizza hawajska.
Chyba Kanadyjczyk ją, nie, chyba Grek mieszkający w Kanadzie, czy jakoś tak. Też jakiś taki dziwny miks, tak, że tam z Hawajami nic nie było, nie?
Tak? A to nie wiedziałem. A Włosi w ogóle pozwalają nazywać to pizzą?
No to chyba takie duże, znaczy no we włoskiej pizzerii nie dostaniesz takiej pizzy, nie? Raczej takiej klasycznej.
A
Ciekawe, czy we Włoszech są pizzerie, które serwują hawajską.
można przynieść swoje ananas na przykład? Oglądacie właśnie kanał Normalnie Nienormalni. Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę oraz subskrypcji.
Komentujcie, piszcie, co wam się podoba, jakich gości chcielibyście zobaczyć, jakie tematy was interesują. <laughs> To ciekawe, jakby zareagowali, nie? Ja widziałem taki filmik kiedyś tam na Insta, gość rzuca na przykład, wiesz, we Włoszech tam spaghetti i obcina spaghetti, nie?
Jest taka...
Tam <laughs> albo zamawia pizzę i ketchup sobie, nie? I też <laughs> no, kurwa, wszyscy patrzą, kurwa, policja czy zbój woła się <laughs> zrobić z gościem
No. Ja tak kilka razy mi się zdarzyło, tak specjalnie poprosiłem właśnie we włoskiej pizzerii, w sensie nie we Włoszech, tylko we włoskiej w Polsce pizzerii, poprosić o ketchup właśnie specjalnie, albo musztardę, czy można do tego.
No.
<laughs> No to by było, nie no, kurczę, musztarda francuska, czyli ta z kuleczkami, to jest taki majstersztyk, że czasami tak średnio raz na pół roku mnie najdzie ochota, że potrafię kupić sobie słoiczek i normalnie go opieprzyć łyżeczką, bez niczego, no to wchodzi jak złoto.
Ta. Naprawdę? Nie, no to do moich placków dodaję.
Mhm.
Musztardę, ale to różną. No tak, zmieniam sobie raz taką, raz taką.
No a czy ma coś wspólnego z Francją?
A kto wie, może. Może przepis z Francji pochodzi. No bo chyba placek po węgiersku to nie ma nic wspólnego z Francją. A czy z Węgrami, nie?
Ciężko Węgrami.
Czy tam, no nie, no pierogi ruskie to mają z Rusią, tak? Tam gdzieś.
Czyli były jeszcze takie czasy, jak Francuzi się zajmowali tworzeniem musztardy na przykład, a nie paleniem samochodów na ulicach.
<laughs> No wiele rzeczy tworzyli, jak się właśnie pojeździ parę, to kiedyś tworzyli.
Znaczy oni mają taką sinusoidę, tak? Jest tak, że gilotyna jest super, jesteśmy rozwinięci.
Ja bym nie skreślał jeszcze.
Zakładamy rajtuzy, no nie? Potem robimy musztardę, jest sztos, a palimy samochody. <laughs>
<laughs> Ciekawe, co teraz będą robić.
No teraz wychodzi na to, że czas do góry trochę iść.
No teraz też do góry. No już Jak euro pójdzie tylko jeszcze trochę niżej, to już będzie pod dnem.
Czekaj, to ty mi wysyłałeś takie niesprawdzone informacje, że
Ta, to
że żona Macrona jest mężem?
jest taka komentatorka polityczna amerykańska, Candace Owens.
Mhm.
Czarnoskóra, fajna babeczka.
To już drugi raz, moi drodzy, już drugi raz. Kawa i komentatorka.
Jeszcze lubię ją. I no ona jest taka majaja. Jest kobietą, ale majaja.
No. No to normalne w dzisiejszych czasach.
Nie boi się. Wiesz, no ona pracowała w Daily Wire, no to był taki prawicowy, powiedzmy, portal. No tylko, że tam wszyscy zarządzający, wiesz, są...
Mhm.
No, a jak zaczęła się wojna w Gazie kolejna, no to ona zaczęła krytykować to państwo, więc została... <laughs> Podziękowali jej za współpracę. No i teraz tak.
W tym Daily Wire.
No i teraz ma swój kanał na YouTubie, no i tam już...
Tam się nie musi przejmować.
No tak, już w ogóle... Znaczy ma na Rumble też i na YouTubie chyba i tam już się nie patyczkuje.
Ty, ale patrz, to jest...
No i właśnie wspominał o tym, że żona prezydenta Francji to w sumie jest mężem trochę, a nie żoną, bo płeć jest <laughs> prawdopodobnie odwrotna niż podawana.
No.
Jedna z tych dwóch.
Kurde, jestem w szoku. W sensie, no... Nie zwracałem za bardzo uwagi na...
Czy ona dotarła do źródła, bo kiedyś jacyś francuscy dziennikarze śledczy właśnie do tego dotarli, że prawdopodobnie pani Brigitte nie jest panią, tylko jest panem.
Mhm. Mhm.
<laughs> A najśmieszniejsze jest to, że oni się poznali, kiedy Macron był niepełnoletni. Ona <laughs> jest sporo od niego starsza.
No.
Jak się poznali, to miał chyba 15 lat, nie?
Okej.
Więc ona chyba, no nie dość, że jest trans, to jeszcze lubi młodszych dużo. <laughs>
Ale poznali się jeszcze, jak była już, że tak powiem, na etapie przejściowym?
Zmiany? Nie wiem, bo to ostatnio też jakieś właśnie taką zajawkę 40-minutową wypuściła, ale tam jeszcze nie dokończyła wszystkiego, miała tam jakieś dokumenty, mówiła o tym, że ktoś jak gdyby od rządu francuskiego wysłannicy oferowali ileś tam milionów dolarów, żeby ucichła z tym tematem i ona mówi, że wszystko wyciągnie, plus jeszcze te rozmowy, nie?
No. No.
Które gdzie oferowali tą kasę za to, żeby dała sobie spokój z tym tematem, nie? No tam jest dużo takich, wiesz, że w ogóle brak jest zdjęć, że tak naprawdę przez to bardzo łatwe do zaprzeczenia, niech pokaże zdjęcia, wiesz, ona tam pokazała tylko zdjęcia, jakie są znane, kiedy ona była, wiesz, bardzo mała i tam, wiesz, mówią, że to ona, potem coś tam mówi, że to prawdopodobnie ona była tym bratem na zdjęciu, no trzeba by tego posłuchać, ale no takie dość przekonywujące, prawdę powiedziawszy, jak na...
Mhm. Jeśli tak się okaże, to z miejsca cofam wszystkie tutaj perfidne i złośliwe komentarze o miłościwie nam panującym panu Andrzeju Dudzie. To będzie wzór prezydenta wtedy, no nie? <laughs>
<laughs> Także no kto wie, no kto wie. No ma takie zamiłowania dziwne. Podejrzany, nie wiem, czy widziałeś takiego zdjęcia z tymi różnymi migrantami afrykańskimi, no to oni tam wszyscy, wiesz, na zdjęciach z prezydentem, tak?
No.
A on taki radosny w otoczeniu ich strasznie.
Okej.
No, podeślę ci, znajdę ci kiedyś, podeślę. No.
Kurde, ja takie, kurde, aż ciarki trochę przechodzą, szczerze mówiąc, tak sobie kminisz, kto tam jest, no nie? To uplatany.
No wiesz, no mówią też, niektórzy mówią, że żona Obamy też jest po zmianach.
Tak?
Że te ich dzieci to nie są ich dzieci, tylko ich znajomych. I tam widać, że zresztą po tych zdjęciach tych znajomych, że te zdjęcia są bardziej do tych znajomych podobne niż faktycznie do Obamów. No ale no to już takie grubymi nićmi. Zresztą jedna z aktorek hollywoodzkich o tym powiedziała, niedługo potem zmarło się jej, nie?
Mhm. Ale to jest właśnie, o tym miałem powiedzieć.
No to też był przypadek, bo on też miał swoje lata już, więc.
O tym miałem powiedzieć, że patrz, jak mówimy tutaj o jakichś dziennikarzach robiących demaskację albo ogólnie no po prostu niewygodnych w Rosji albo na Białorusi, no to to są uciszani momentalnie i to w sposób wręcz, no tam się nie próbuje tak jakoś super tuszować. To jest wiadomo, że tam po prostu została, wiesz, ostrzelona, no nie?
No to tam jest trochę kawa na ławę, nie? No.
A tutaj mówimy o takim reżimie, który no myślę, że ma jednak większe wpływy. A ktoś sobie może ich tutaj jakby na swoim kanale na YouTubie jakaś babeczka z Daily Wire sobie ich wyjaśnia.
No tak, ale ona z Amerykanką, tak? A oni są we Francji, więc pewnie trochę ciężej.
Mimo wszystko, wydaje mi się to takie, wiesz.
Znaczy to akurat by dobrze świadczyło, tak?
No tak, no oczywiście, że tak.
O tym naszym reżimie, nie? Że jednak jest miejsce na krytykę i nie wszyscy dostaną kulkę za tą krytykę, nie?
No
No chyba, że pracujesz dla Boeinga, no to wtedy. <laughs>
chyba, że potencjalnie, wiesz, jakby tutaj uciszenie sprawy byłoby zbyt bardzo potwierdzające.
Znaczy no ona jest na tyle popularna, że no to byłoby bardzo grube, nie?
No. No.
To nie jest tam jakaś, wiesz, niszowa dziennikarka, nie? Ona już od lat jest na scenie i popularność ma naprawdę dużą, nie?
Mhm. Okej. Swoją drogą, tak teraz jeszcze powiedziałem, że Daily Wire jest zarządzane przez Żydów, tak?
Ja tego nie powiedziałem.
Nie?
Ja <laughs> mówiłem, że takich ten. <laughs>
A, no właśnie o to mi chodziło, że to jest teraz tak, nie skumałem tego wcześniej, tej zależności, ale no brak pewnego przykrycia w innym miejscu na ciele wymusza przykrycie innego miejsca na ciele. Czy to o to w tym chodzi?
Ciekawe, z czego były robione te pierwsze czapeczki.
Właśnie tak sobie myślę, a być może to jest tak, że to jest zasuszone i gości ma jedną czapeczkę przez całe swoje życie tak naprawdę i trzyma.
<laughs> Albo to <laughs> rozciągają to jakoś specjalnie.
Tak, no.
Nie wiesz tego.
Nie wiesz, nie wiesz.
Ktoś powie, że tutaj spiskujemy, udowodnijcie, że tak nie jest.
Skąd to się wzięło? No właśnie, wyślijcie jakieś dane, skąd się wzięły te czapeczki.
A może są przekazywane jeszcze później z ojca na syna, na wnuka, na prawnuka i tylko doszywają kolejną, kolejną.
Doszywają. <laughs> <laughs> I tak robię.
Takie, to jest nasz rodowy tutaj. <laughs> Jak się nazywa?
<laughs>
Mycka?
Jarmułka.
Jarmułka. A myckę to kto nosi? Bo mycka też było takie powiedzenie.
Nie wiem. A może to jakaś alternatywa nazwa tego elementu garderoby.
Wygląda podobnie. Aha, alternatywna nazwa może, no. Tak. Jarmułka.
No także w każdym bądź razie są takie teorie. No faktycznie taką... Kiedyś nawet widziałem jakiś film, jak w jakimś studiu była, jak siadała, nie?
Mhm.
No to nie widziałem, żeby tak kobieta siadała. <laughs>
Mówisz o żonie francuskiej?
Tak.
O pierwszym damie?
Wiesz, no taki rozkrok, wiesz.
Aha.
Jak chłop tak zasiadła i to w jakimś programie telewizyjnym, nie?
No.
No tak bardzo mało.
No dobra, no ale to jest takie, wiesz, no podciągnięte to można powiedzieć, nie?
No, wiesz, przecież nie zaglądałem jej nigdzie, nie?
Mhm. No cóż, stąpamy po kruchym lodzie, powiem ci.
<laughs> No, od początku istnienia tego kanału.
Aha.
<laughs> Ale dobrze, że dzisiaj duży mróz, to może to...
Stąpamy po kruchym lodzie.
Dzisiaj minus 11, jak zawoziłem żonę. Niech się, ale ma być plus 10. Znaczy, no nie, jak to wyjdzie w niedzielę, tak? To już jutro ma być plus 10. Według prognoz sprzed 4 dni tam. <laughs>
Dzisiaj, to jest dzisiaj minus 11, jutro plus 9. Amerykanie i Izraelici nie lubią tych liczb. <laughs>
Kto nie lubi, to nie lubi. Część tam tańczyła.
Mm. O tym też sobie kiedyś pogadamy. O takiej symbolice ukrytej.
Z całą pewnością. No i też można by powiedzieć o samym tym wieżowcach i ich rozlecieniu się.
Dobra. Co? Tyle na dzisiaj?
Która jest ile? 17 minut.
20 minut niecałe. Będzie tego. Słyszymy się w czwartek. <laughs> Czy chcę...
Nie, to nie jest w czwartku.
Nie no, w sensie ja się z nimi żegnam.
Aha! A, no tak. Tak, do czwartku.
No, do czwartku. Yo.
<laughs> Hej.